Cześć dzieciaki! Witamy Was w kolejnym odcinku Nówki Sztuki. Ten odcinek jest odcinkiem specjalnym, ponieważ rozpoczyna cykl Ferie w mieście, które w tym roku odbywają się online. Dzisiaj przygotujemy obrazek za pomocą puchnących farb.
Do przygotowania potrzebujemy piankę do golenia, klej biały, flamaster, ołówek, linijkę, kartki, pędzle, miseczkę i farby plakatowe. Zamiast farb możecie użyć barwniki spożywcze.
Zaczynamy od przygotowania naszej farby. Bierzemy piankę do golenia. Mam tutaj dwie miseczki, żeby zrobić dwa kolory farby. Dajemy troszkę, troszkę pianki i nasz biały klej. Kleju dajemy mniej niż pianki, ale tak na oko, to już nie ma jakichś konkretnych proporcji. Też nie może go być za dużo, ale tak mniej więcej połowę pianki albo jedną trzecią pianki. I teraz, żeby zrobić kolory naszym farbom, dodajemy kropelkę farby. Ja tutaj dodam zielonej i trochę fioletowej. Oczywiście, jeśli używacie barwników, to może być znacznie mniej, ponieważ barwnik dużo koloruje. I mieszamy. Mieszamy tak, żeby się dobrze połączył nam klej z pianką. Tak, o. I już mamy kolor taki delikatnie zielony i fioletowy. Nasze farby są już gotowe. Rysunek, który dzisiaj wykonamy, do tego potrzebna nam będzie biała kartka, która będzie naszą podstawą, na której będziemy malować. Z brązowej kartki wycinamy taki prostokącik, mniej więcej piętnaście na dziesięć centymetrów i robimy z niego rożek. I wycinamy nasz trójkąt. Zaraz zobaczycie, co nam z tego wyjdzie. Teraz wykorzystamy nasz brązowy flamaster i namalujemy krateczkę. Czyli tworzymy taki jakby rożek.
Bo już tak wygląda nasz, nasz rożek, który teraz przykleimy tutaj na naszą kartkę. Przyklejamy nasz rożek i teraz wykorzystamy nasze farby, żeby zrobić lody. Możemy oczywiście namalować dowolne rzeczy. To jest akurat przykład wykorzystania tych farb. Przez co nasze lody będą wyglądały na puszyste i jak żywe. Tak wygląda nasz obrazek już skończony. Mamy nadzieję, że nasz pomysł Wam się podobał. Zachęcamy do umieszczania zdjęć swoich prac w komentarzach pod filmikiem. Jak zwykle prosimy o łapki w górę i suby. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.